Witam moi kochani w mojej magicznej kuchni. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniem pysznej pizzy włoskiej w swoim zaciszu domowego ogniska, czy też w swojej kuchni. Jeśli myślicie, że zrobienie pizzy włoskiej w domu zajmie Wam dwie godziny, trzy godziny lub cztery, to jesteście w błędzie, lepiej przestańcie oglądać ten film, bo my stracimy na to aż dwie doby. Tak więc ciekawi? Zaczynamy! Na samym wstępie warto powiedzieć, że pizzę będziemy przygotowywać w dwóch jakby częściach, czyli w pierwszej części będziemy musieli zrobić sobie taki nasz zaczyn, to się specjalistycznie nazywa poolish. Dopiero na następny dzień będziemy przygotowywać ciasto. I teraz jakich składników użyć? Ja do tego używam drożdży instant. Od razu widzicie, że już z grubej rury poleciałem, tak więc jesteśmy zaopatrzeni w dużą e, pakę. Zwykła woda, temperatura pokojowa lub zimna, nie ma to znaczenia. Miód i mąka. I teraz w diabeł tkwi w szczegółach, bo spytacie, jakiej mąki użyć? Szymanowskiej, może wrocławskiej, może poznańskiej. I moi drodzy, tutaj zaskoczenie, bo mąka mące nierówna, więc musimy wybrać specjalną mąkę. I nie myślcie, że wystarczy iść do sklepu i wziąć mąkę typu zero zero i to wystarczy, bo mąki tak naprawdę na pizzę, czy też na jakieś wypieki możemy podzielić na trzy rodzaje w zależności od mocy ich wiązania, czyli od zawartości białka właśnie w tej mące, czy też glutenu. I mamy słabą mąkę, która ma chyba W dziewięćdziesiąt, później jest średnia od stu pięćdziesięciu tam powiedzmy do trzystu i mocna, czyli, e, współczynnik W jest powyżej trzystu. I taką mąkę też posiadam, bo zobaczcie, jest tutaj mąka zero zero i ona jest, e, mąką średnią, bo nawet można powiedzieć, że współczynnik W jest w granicach sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu. Natomiast ja z mojego doświadczenia i z przygód, które tutaj, e, realizowałem poza kamerą, wiem, że najlepsze pizze wychodzą z mąki, e, mocnej, czyli takiej, gdzie współczynnik W jest powyżej trzystu. I ja stosuję od jakiegoś czasu do wyrobu pizzy mąkę typu Manitoba. Jeśli jesteście ciekawi, to sobie, e, wygooglujcie, co to znaczy Manitoba. Ja już tutaj nie będę przedłużał. E, jest to tak czy siak, e, po prostu, e, rodzaj mąki, gdzie ten współczynnik W jest powyżej trzystu, mm, ale historia tej mąki jest bardzo, bardzo ciekawa. I u mnie taka mąka to jest właśnie e, Il Molino, to jest akurat firma, ale najważniejsze nam chodzi, żeby rodzaj był Manitoba. Tak więc, e, zaczynamy. Do naszego puliszu będziemy potrzebowali misy. Do naszej misy wlewamy trzysta mililitrów wody. Do trzystu mililitrów wody dodajemy trzysta gram mąki.
Następnie łyżka miodu, bo potrzebujemy mieć taką, e, taką właśnie rzecz, która nam zastartuje tutaj proces fermentacji w cieście, e, czyli wybieramy miód, bo jest on bardziej organiczny po prostu niż cukier, ale jeśli macie e, cukier w domu, a nie macie miodu, no to możecie spokojnie użyć sobie właśnie e, zamiennika. To nie jest istotne, tu po prostu musimy doprowadzić do tego, żeby nasze drożdże zaczęły pracować. I teraz, moi drodzy, około trzech do pięciu gramów drożdży instant. Ja po prostu wiem, że nasze wagi domowe mają taką słabą podziałkę, jeśli chodzi o, o odważanie takich małych ilości. Ja po prostu wsypuję jedną łyżeczkę od herbaty drożdży instant, moi drodzy, i w zasadzie to jest wszystko. Teraz pozostaje nam to tylko wymieszać dobrze, żeby składniki się połączyły. Konsystencja tego ciasta, tego zaczynu będzie taka dosyć lejąca. Mieszamy to albo ręcznie, albo w mikserze, nie ma to znaczenia. Ważne, żeby to dobrze wymieszać. I w momencie, kiedy już to wymieszamy, taki pulisz, taki zaczyn zostawiamy pod przykryciem na godzinę na blacie kuchennym w temperaturze pokojowej, a później wstawiamy do następnego dnia na około dwanaście godzin do lodówki. Oczywiście w mojej magicznej kuchni nie będziemy czekać aż dwunastu godzin. Ja wcześniej specjalnie dla Was przygotowałem taki pulisz dzień wcześniej i tak on wygląda po całej nocy, po całej nocy w lodówce. Zobaczcie, że <clears throat> drożdże już przerobiły. Jak otworzycie pudełko, od razu czujecie ten specyficzny zapach fermentacji i dopiero z takim rozczynem możemy sobie przystąpić do formowania naszego ciasta. I teraz tak, taki pulisz w całej ilości wystarczy nam na około kilogram dwieście pięćdziesiąt mąki. Dodatkowo będziemy potrzebowali do tego siedemset mililitrów wody i czterdzieści gram soli. Tak więc ja od razu robię sobie taką ilość, wy możecie podzielić to na pół albo po prostu zrobić o połowę mniejszy rozczyn. Tak więc dodaję wszystko do michy. Zobaczcie, jak on się ciągnie. Widać, że siatka glutenowa w tej mące, bo to jest rozczyn też z Manitoby, jest naprawdę silny. Zresztą zobaczycie później, jak samo ciasto będzie zachowywać się podczas, podczas naszego wyrabiania. Mąka o dużej zawartości białka ma też bardzo dużą absorpcję wody, przez co Jest uciągliwa i naprawdę możemy z niej wykręcać bardzo fajne placki. Dodatkowo ona świetnie wyrasta, trzyma to powietrze w sobie, bo też przecież gluten powoduje zatrzymanie dwutlenku węgla. Dlatego te pizze są takie dobre i jest to bardzo istotne, żeby właśnie korzystać z odpowiednich do tego typu mąk. Tak więc dajcie mi chwilę, ja sobie dorzucę te składniki i powiem, co dalej. Składniki w misce, zobaczcie, że wszystko się zmieściło. Dodatkowo jeszcze taki chluśnięcie oliwy. Generalnie na późniejszym etapie będziemy też tej oliwy dodawać. No i musimy to sobie wszystko wymieszać. Jeśli ktoś by nie miał wagi w domu, no to, no to będzie miał problem. <laughs> Ale ogólnie czterdzieści gram soli to jest około cztery łyżeczki od herbaty. Tak więc mieszamy albo ręcznie, albo za pomocą miksera planetarnego. Pamiętajcie, że jak macie takie domowe miksery planetarne, no to ta ilość ciasta raczej Wam nie tyknie, żeby to wyrobić, bo one są raczej tak do sześćdziesięciu dekagramów, czy tam pół kilograma mąki plus dodatek. Ale ja specjalnie dla Was zrobię to wszystko ręcznie, żebyście zobaczyli, jak sobie poradzić z wyrobieniem takiego ciasta. Tak więc zaczynamy. No i moi drodzy, takie ciasto teraz po wstępnym wyrobieniu powinniśmy zostawić sobie tutaj w spokoju na blacie na piętnaście minut. Niech się wytworzy lepsza siatka glutenowa, bo ona się wytwarza w momencie, kiedy dodamy wody do mąki. No i wracamy i działamy dalej. Witam po piętnastu minutach. Nacieramy ręce oliwą i łapiemy nasze ciasto. Zobaczcie, pamiętacie, jakie ono było, jak się kleiło? Po piętnastu minutach zobaczcie, co siatka glutenowa zmieniła w nim. Ciasto jest teraz aksamitne. Tak naprawdę wystarczy parę razy je sobie, o, w ten sposób, to jest taka technika właśnie, wiecie, push and pull chyba, <laughs> przerobić w kuleczkę. No, jest po prostu ciasto idealne. Zobaczcie, jak właśnie mąka Manitoba działa. Ciasto jest sprężyste, ma ono naprawdę w sobie dużą ilość wody, a to, że zostawiliśmy na piętnaście minut, e, spowodowało to, że ono nam się samo zawiązało i nie musimy tego ciasta Bóg wie ile wyrabiać. Ono będzie teraz potrzebowało sześciu godzin w lodówce, żeby e, sobie doszło. Ważne też, żeby nie podsypywać stołu mąką na tym etapie, żeby dodatkowo już, wiecie, nie zmniejsz-, nie zmieniać ilości proporcji w tym cieście. Tak jak macie w przepisie, jest dobrze i tak się stosujemy. Tak więc widzicie, teraz taka piłeczka, kuleczka ląduje w misy wysmarowanej wcześniej oliwą i wkładamy to ciasto do garowania na około sześć godzin. I minęło niecałe pięć godzin, ale my już możemy sobie wyciągnąć to nasze ciasto z lodówki. Niech ono sobie już teraz dochodzi na zewnątrz. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ono wyglądało po pięciu godzinach w lodówce. Co by się komuś nie wydawało, wygląda w ten sposób. Piękne, aksamitne ciasto. Zobaczcie, że praktycznie z naszej miski wyskakuje. Wyrzucimy je sobie na stół. Zobaczcie, przez to, że była nasmarowana oliwą, wszystko odeszło. Piękne ciasto, naprawdę kupa ciasta. I teraz możemy je sobie podzielić na kęsy. Ja będę mniej więcej robił sobie pizzę tak gdzieś od trzystu do trzystu pięćdziesięciu gram, ale tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie uzależnione od tego, jaką tą pizzę chcecie, jaka ma być cienka, jaka ma być gruba, czy lubicie ją dużą, czy lubicie na cienkim i tak dalej. Tak więc według waszego uznania. Dodatkowo od razu już uprzedzam pytania purystów. Słuchajcie, to nie jest taka typowa pizza napolitańska, e, jaka powinna być. Już nawet po samej ilości drożdży można stwierdzić, że pizza taką pizzą napolitańską nie jest, bo ma więcej drożdży. W napolitańskiej powinno być ich naprawdę mało, ale słuchajcie, ja to robię, żeby było smacznie dla mnie, a nazwa nazwą. Przecież nie będziemy tutaj dawać też mozzarelli di bufalo. O, zobaczcie, jakie się tutaj robią na tym bąbelki powietrza. Tak więc ja teraz sobie formuję z tego e, takie kuleczki, proszę bardzo, i zaraz Wam pokażę, jak to przechować. E, dodatkowo, dlaczego tyle czasu potrzeba na pizzę? E, słuchajcie, <laughs> jak to jeden taki e, piekarz powiedział, ciasto, które ma dwie godziny, trzy godziny, e, to nie jest ciasto, to jest tak naprawdę mąka z wodą. Dlaczego ciasto drożdżowe potrzebuje tyle czasu? Przecież tam zachodzi fermentacja, tam musi się wytworzyć gluten. I dopiero po dwunastu godzinach, a nawet i dłużej, możemy powiedzieć, że mamy ciasto. Więc jeśli nie macie tyle czasu na robienie tego w domu, to po prostu zamówcie sobie albo idźcie do restauracji. Natomiast jeśli naprawdę wyczekacie, to będziecie się cieszyć świetną domową pizzą. Zobaczcie, tak naoliwione kawałki, nawet możecie mniej oliwić tych kawałków. Wkładamy sobie na talerzyk i e, teraz trzeba to zakryć folią taką spożywczą, żeby e, ono nam to ciasto nie obeschło. Tak więc tak to wygląda. Dajemy sobie Taką folię. To jest bardzo ważne, bo jak się zrobi taka skórka na tym, no to już mamy, mamy problem i trzeba będzie to ratować. A wkładając sobie o tak na talerzyk, zostawiamy po to, żeby ciasto teraz jeszcze te dwie trzy godzinki sobie już w atmosferze pokojowego e, ciepła doszło, bo ciasto musi być ciepłe, nie może być zaraz wyciągnięte e, z lodówki. Ono jeszcze podwoi swoją e, objętość, tak więc e, no, będziemy widzieli, jak to wygląda. Zostawcie mnie teraz e, samym ze sobą, ja podzielę sobie to na kawałki. Generalnie robię jedną pizzę, może ze dwie, bo ja się nastawiam dzisiaj na bardziej na robienie pieczywa, bo to ciasto nadaje się również do zrobienia pieczywa, focacci, w zasadzie wszystkiego, co Wam się podoba. Ja będę robił bagietki, ale dla Was, bo pizza się cieszy największą popularnością, zrobię dwie pizze i zobaczycie, jak one wyjdą. Przyszedł wieczór, czas na pizzę. Swoje już wygarowała, zobaczcie, pamiętacie jak wyglądała przedtem? Tak wygląda już e, po wyrośnięciu. Tu bagietki widzicie, że już się same skleiły. Wyszła z tego długa jakaś taka poznańska bułka z dupką. Ok, jak teraz wyrabiamy ciasto i w zasadzie wyrobię jedną pizzę i będziecie już wiedzieć, jak to robić. Tak więc potrzebujemy trochę mąki. Tutaj już możemy posłużyć się złotym kłosem. <laughs> Nie ma złote pola. Nie ma to różnicy. No i dobra. Bierzemy sobie taką ładną kuleczkę i teraz dlatego, patrzcie, chodzi nam o to, że w niej jest pełno powietrza. I chodzi nam o to, żebyśmy jak najmniej tego powietrza teraz z niej wycisnęli. Dlatego obchodzimy się bardzo delikatnie. Talerz jest nasmarowany oliwą, więc odwracamy naszą kuleczkę i w zasadzie ona sama powinna nam odpaść, jak nie, to ją, jej pomożemy. Ale zobaczcie, co się dzieje. Sama sobie pięknie odpadła, nie naruszając struktury naszego pączka. Na początku sporą ilość mąki wrzucamy sobie, później będziemy ją otrzepywać. I teraz tak, nigdy nie wałkujcie tego, bo zniszczycie całą swoją robotę. Paluszkami. Od środka wypychamy sobie na zewnątrz, starając się, żebyśmy oczywiście nie zniszczyli naszych krostów. Zobaczcie, ciasto jest naprawdę delikatne i parę takich naszych pociągnięć i ono już nam się fajnie rozciąga. Tak więc tak to wygląda. I teraz tak, Wielu z Was musi wiedzieć, że piekarnik wcześniej musimy sobie nagrzać. My akurat mamy piekarnik do trzystu stopni, który się nagrzewa, ale jeśli Wasz piekarnik ma mniej, no to tak czy siak ustawiacie go na full, grzałka górna, dolna, termoobieg. Najlepiej jakbyście mieli jeszcze kamień szamotowy, żeby go wrzucić, to już w ogóle będzie dobrze. Wtedy tak gdzieś jakieś godzinę, półtorej godziny przed pieczeniem nagrzewamy nasz piekarnik i tyle. Ja nie mam akurat kamienia, majster ma, ale ja nie mam. <laughs> I generalnie posłuży nam blaszka. Blaszkę wkładamy, taką zwykłą blaszkę od naszej, wiecie, kuchenki i ją wygrzewamy razem. Teraz tak, jak mamy naszą pizzę już wstępnie uformowaną, otrzepujemy ją z mąki, bo nie chcemy nadmiaru mąki, żeby tutaj nam przeszkadzała. Przerzucamy sobie to na papier pergaminowy. Tutaj jeszcze możemy ją sobie wstępnie dopracować. Generalnie, no mówię, to wychodzą takie trzy fajne trzydziestki. O. I teraz tak, robimy sobie pizzę. Co będzie potrzebne do pizzy? Sos. I teraz w jakiej kolejności będziemy działać? Z racji tego, że właśnie nie wszyscy mają taki piekarnik, który uciąga wysoką temperaturę, zrobimy sobie naszą pizzę w dwóch etapach, czyli najpierw wypieczemy sobie ciasto, a dopiero potem dodamy dodatki w postaci sera i co tam Wam się y, żywnie podoba. Tak więc nakładamy sos. Sos to jest pulpa pomidorowa. Akurat my mamy pomidory mutti, e, trochę bazylii świeżej, sól, e, oliwa i trochę miodu w zasadzie. I to jest wszystko, nie? Same pomidory, jeśli są dobrej jakości, powinno sobie to wystarczyć. Przekładamy naszego placka na taką, e, taką naszą łopatkę. Otwieramy piekarnik. Możemy się posłużyć krówką. Wysuwamy, widzicie, że piekarnik już swoje przemulił. Wrzucamy, zamykamy i podpieczamy, podpiekamy to przez trzy minuty. No i moi drodzy, trzy minuty w piecu, zaraz zacznie pikać. Wyciągamy. Pierwszy etap naszej pizzy, patrzcie, jak ona wygląda, no po prostu wyrosła, wyrosła jak no pizza w najlepszej pizzerii włoskiej. Zobaczcie, jak to wygląda. Teraz możemy sobie ściągnąć ją z naszego pergaminu, żeby na blasze się nasze ciasto podpiekło do końca, ale zobaczcie, jak ona od spodu wygląda. Jeszcze jest blada, potrzebuje jeszcze trochę minut. Tak więc w tym momencie możemy sobie naszą pizzę stuningować w postaci sera, czego nam się podoba, i wrzucamy ją z powrotem już tak samo na blachę na jakieś trzy do czterech minut, w zależności jak wasze ciasto będzie wyglądało. No i palce lizać. Tak więc mam nadzieję, że tym filmem wam rozjaśniłem trochę w głowie, jak zrobić w dzisiejszych chorych czasach dobrą, wcale niedrogą i nie gorszą pizzę niż w waszej lokalnej pizzerii, a może nawet lepsza. Tak więc zachęcam wszystkich do Robienia takich pizz. I tak, moi drodzy, się to prezentuje. Trzy pizze, które sobie zamrożę. Moje bagietki, które zmieniły trochę kształt, bo nie miałem formy odpowiedniej, ale co z tego, jak są no pyszne. I pizza, która trafi do pieca za chwilę, i pizza, która w piecu się znajduje. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że teraz sami ją przyrządzicie u siebie w domu i pozostaje mi życzyć tylko smacznego.